Cześć! W dzisiejszym odcinku Mateusz pokaże nam, jak pozbyć się najczęstszych zabrudzeń z powierzchni lakieru.
Dokładnie, Olu. Usuniemy nie tylko resztki gumy i drogowego brudu, ale także pokażę Wam coś ekstra.
No to zaczynajmy!
Olu, pytanie na start. Dużo jeździsz samochodem?
Pewnie, często samochód to mój drugi dom, a nawet i biuro.
I tutaj właśnie pojawia się wyzwanie. Większość zabrudzeń związanych jest właśnie z eksploatacją samochodu. Resztki gumy, pozostałości po pracach drogowych, lepik, asfalt. To wszystko przykleja się do lakieru i jest naprawdę trudne do usunięcia. Dlatego zanim przystąpimy do gruntownego mycia, warto się tym wszystkim zająć. Proszę, aplikujemy na suchy lakier, spryskaj gdzieś do połowy drzwi.
Po jakim czasie można go spłukać?
Zostawmy go do 5 minut. W tym czasie chodź za mną, pokażę Ci, do czego jeszcze można go użyć. Twoje dalekie podróże kończą się pewnie sporą ilością winiet i innych niechcianych naklejek.
Daj spokój. Zmywasz do paznokci, drapanie, nic nie pomaga. Zawsze jakiś klej albo resztki zostają na samochodzie.
Dlatego spryskaj wacik, przetrzyj naklejkę, poczekamy chwilę i będziemy ją ściągać. Dobra, sprawdźmy, jak to nasze drzwi. Widzisz, wszystko schodzi po ciągnięciu palcem. Teraz możemy to spłukiwać.
Nie było to wcale nic trudniejszego niż ostatnio.
Spokojnie, obiecuję, że następnym razem będziesz mogła bardziej się wykazać.